Witam Państwa, dzień dobry, serdecznie zapraszam na kolejny odcinek pod tytułem Dlaczego KrAZ-255B nazwano cudzysłów Laptezhnik, los legendarnej wywrotki z przeszłości. Materiał 13 luty 2022 rok. Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek. Początek powstania radzieckiego pojazdu terenowego KrAZ-255B o dużej pojemności to historia banalna jak czasy Sowieckiego Sojuza. Partia nakazała stworzenie pojazdu terenowego o dużej pojemności wielozadaniowego na potrzeby Sowieckiego Sojuza. Wojsko, sektor przemysłu motoryzacyjnego zaczął realizować zamówienia. Ciągnik siodłowy KrAZ-255V. I samochód okazał się mieć doskonałe parametry techniczne, szybko zyskiwał status kultowego i przez ponad 30-letnią historię masowej produkcji nie stracił na aktualności. Początkowo do stworzenia samochodu przydzielono firmę YAMZ, czyli YAMZ. Później w latach 60. produkcję traktora przeniesiono z Jarosławia na Sokolandię do słynnej fabryki samochodów KrAZ, zlokalizowanej w małym miasteczku Krzemieńczuk w obwodzie połtawskim. Ciężarówka KrAZ-255B powstała na bazie modelu KrAZ 214B, który również był początkowo montowany w YAMZ od 1951 roku, a w 1956 roku przekazał pałeczkę produkcyjną przedsiębiorstwu Kremczuk. KrAZ 214. Produkcja seryjna KrAZ 255B rozpoczęła się w 1967 roku. Samochód został wyposażony w mocniejszy silnik w porównaniu do swojego poprzednika JAMZ 238. Ta ośmiocylindrowa 16-zaworowa jednostka w kształcie litery V zasilana olejem napędowym dysponowała naprawdę kolosalną jak na swoje czasy mocą 240 koni mechanicznych przy 2100 obrotach na minutę. Objętość silnika wynosiła 14 866 cm3, a stopień sprężenia 16,5 jednostki.
Kabina ciągnika to drewniana rama pokryta blachą. Nie trzeba jednak martwić się o wytrzymałość kabiny, ponieważ podczas montażu pracownicy fabryki używali wysokiej cyny. Podstawowa wersja KrAZ-255B to ogromna ciężarówka z platformą, której długość wynosi ponad 8,5 metra, szerokość pojazdu wynosi 2,7 metra, wysokość 2790 mm, a prześwit 366 mm. Ciągnik był wyposażony w pięciobiegową manualną skrzynię biegów z synchronizowanymi biegami przednimi, z wyjątkiem pierwszego i suchym sprzęgłem dwutarczowym, a także dwubiegową skrzynię rozdzielczą. Podwozie składało się z trzech par kół z trzema osiągami napędowymi, hamulce pneumatyczne bębnowe, zawieszenie przednie, resory półeliptyczne z dwoma hydraulicznymi, teleskopowymi i amortyzowanymi dwustronnego działania. Podobnie jak większość pojazdów trzyosiowych, KrAZ-255B został wyposażony w tylne zawieszenie typu równoważącego, łączące za pomocą sporników dwie blisko rozstawione tylne osie, tworząc pojedynczy wózek, który kołysze się podczas jazdy. Główną zaletą ciągnika jest oczywiście doskonała zwrotność. KrAZ-255B jest w stanie pokonać niemal każdy trudny teren, nie tylko dzięki napędowi na wszystkie koła, ale także dzięki specjalnym, szerokoprofilowym oponom przypominającym buty łykowe. Właśnie ze względu na podobieństwo gumy KrAZ do starożytnych rosyjskich butów, ciężarówka otrzymała przydomek cudzysłów Laptezhnik, ale aby opony jeszcze sprawniej radziły sobie w trudnych nawierzchniach, samochód został wyposażony w scentralizowany system regulacji ciśnienia w oponach. I przez coś takiego przejedzie, przez wodę chyba.
Teraz podczas jazdy z asfaltu na śnieg można opuścić bezpośrednio z kabiny, zwiększając w ten sposób powierzchnię styku, co znacznie poprawia zwrotność pojazdu. Ponadto w przypadku przebicia system utrzymuje ciśnienie w przebitej oponie, dzięki czemu samochód może utrzymać pełną prędkość przez kilkadziesiąt kilometrów. KrAZ 255 stał się na wiele lat wiernym przyjacielem Sił Zbrojnych Sowieckiego Sojuzu. Co więcej, armia wykorzystała podwozie do tego ciągnika do zainstalowania różnych systemów uzbrojenia, w tym wyrzutni rakiet. Stworzyli także modyfikacje wyposażone w inny sprzęt mobilny, dźwigni samochodowe, mosty pontonowe, stacje radarowe w ramach Wojsk Obrony Powietrznej. Również w oparciu o ciągnik dokonano modyfikacji w postaci cysterny, dźwigu budowlanego, wywrotki i ciężarówki do przewozu drewna. W swojej historii KrAZ-255B cudzysłów Laptezhnik sprawdził się niezwykle pozytywnie i zasłużenie otrzymał dyplom pierwszego stopnia na WOGN w Moskwie. Pracownicy fabryki w Kremenczugu nie obeszli się bez nagród. Wielu z nich otrzymało złote, srebrne i brązowe medale. Radziecki ciągnik KrAZ-255B cudzysłów Laptezhnik był produkowany masowo od 1967 do 1993 roku. W tym czasie wyprodukowano 160 732 samochody. Zamknięcie produkcji w dalszym ciągu nie da się racjonalnie wytłumaczyć, ponieważ ten ciągnik nadal cieszył się duży popyt, a fabryka regularnie otrzymywała zamówienie. Mimo to w połowie lat 90. ten wspaniały, długowieczny projekt samochodów został zamknięty na zawsze. Może miałeś szczęście trafić na legendarny samochód Sowieckiego Sojuzu. Podziel się swoimi przemyślami w komentarzach poniżej. W Polsce było takich bardzo wiele. ZIŁ, Kamaz chyba i jeszcze parę innych. Może jeszcze są, trudno mi powiedzieć.
I wtedy w Polsce i tak dalej było wiele produkowanych rzeczy i tak dalej. Teraz trzecia RP, czyli reżim Polinu, trzeba tak powiedzieć, stał się kolonią, montownią Zachodu oraz tanią siłą, oczywiście niewolniczą. Tak trzeba to wszystko omówić. Niestety, czyli wersja Arbeit macht frei tutaj za minimalną stawkę tu się pracuje. Wszystko zostało rozwalone i tak dalej, i tak dalej. Tu już nie będę wchodził w szczegóły. Żegnam się z Państwem, dziękuję za uwagę i do zo!